Siemanko, e, dzisiaj za sterami siedem R dwieście dziewięćdziesiąt. Ja dzisiaj pasażeruję, kolega się szkoli. Będziemy gdzieś tam wspólnie później w najbliższym czasie pryskać. E, zestaw się trochę zmienił, a mianowicie zmienił się ciągnik. Dzisiaj mamy siedem R dwieście dziewięćdziesiąt. Ciągnik niedawno odebrany, nówka. Dzisiaj prędkość trzynaście na tablecie. Opryskiwacz się nie zmienił. Leeb dwanaście T D. Dzisiaj pryskamy w dawce trzysta sześćdziesiąt litrów i tym razem idzie A T S dodatkowo do R S M-u. Zostało jeszcze około trzydziestu do trzydziestu pięciu hektarów do, do opryskania na tym polu.
Nie powinno skończyć.
O, tym już powinno być skończone. Z tym opryskiwaczem. Piękny jest ten zestaw. Siedzi ładnie. Konkretny jest ten opryskiwacz. I ciągnik też sobie radzi. Jak widać, już lekko puszcza. Tam delikatnie zaczyna się ślizgać. No ale dwanaście tysięcy litrów R S M-u w opryskiwaczu. Pięknie leje. R S M-u z A T S-em mieszanka. dwanaście tysięcy litrów. To powiem wam, że jest naprawdę co ciągać. Yy, wcześniej, wcześniej gdzieś tam ciągaliśmy to sześć dwieście trzydzieści R. To szczerze mówiąc, yy, nie wyglądało to tak, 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 tak dobrze jak teraz. No kurde, ciężko miał ten, miał ten ciągnik pociągnąć jednak ten opryskiwacz. Waga samego opryskiwacza też jest spora, plus później jeszcze cieczy dwanaście tysięcy litrów w środku, to powiem wam, że naprawdę nie, nie miał lekko ten ciągnik. Teraz mamy zmianę. Yy, ogólnie ten dwieście dziewięćdziesiąt już jest typowo właśnie pod ten opryskiwacz był kupiony. Na razie jeździmy na dziewięćsetkach, ale w najbliższym czasie, tam już na wiosnę myślę, że będziemy zmieniać koła na węższe. Na razie gdzieś tam w tych uprawach to nie przeszkadza. dziewięćsetki z tego względu, że ziemia jest zmarznięta, gdzieś nawet jeżeli by, nawet jeżeli tam puszcza już, to, to yy, teraz Nawet jeżeli puszcza teraz, to to, to nie przeszkadza, bo te, ta, ta, ta pszenica się podniesie. Tutaj mamy pole po burakach. W tamtym roku były tutaj buraki. Mamy tutaj posiane y, lemkenem z broną aktywną, bo też ziemia jest tutaj dosyć ciężka. Trawa była robiona kokerlingiem Vario tutaj. Ładnie ziemia była wymieszana, ale jeszcze gdzieś tam dodatkowo tą bryłę chcieliśmy rozbić właśnie y, broną aktywną. I powiem wam szczerze, że pięknie to wyszło. Pięknie tutaj mamy wschody, pięknie jest posiane. I y, dalej co do ciągnika. dwieście trzydzieści pójdzie do Leba, ale tego szóstki G S A. Ten, ta siódemka już tutaj z nami zostanie przy tym opryskiwaczu. Ogólnie opryskiwacz też jest nowy, był zakupiony w tamtym roku, w sumie przyjechał na jesień. No i w tym roku są jego pierwsze R S M-y. Także gdzieś tam zobaczymy, dopiero poznajemy się, zobaczymy w ogóle jak to będzie z tą funkcjonalnością. Czy to wszystko będzie funkcjonowało tak jak się należy. Na razie tam wszystko ładnie pracuje, nic się nie dzieje. Żadnych tam jakichś nieprzyjemnych sytuacji jeszcze nie było co do opryskiwacza, że komfort pracy jest naprawdę na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o, o Horscha, to naprawdę pięknie, pięknie to wygląda. Fajne ujęcia powychodziły nam tutaj dzisiaj z rana, było więcej śniegu jak teraz, bo jeszcze trochę popadało. Także dajcie znać w komentarzach, jak wam się tak podoba taki, takiego typu tutaj film, vlog mieszany. Yy, no i co, łapkujcie, gdzieś tam podawajcie dalej dla zasięgu i kurde, będziemy dalej, dalej działamy ostro. Także bardzo, bardzo fajny w ogóle odbiór pod poprzednim filmem właśnie był, tym pierwszym vlogiem. Naprawdę, kurde, jestem mile zaskoczony. Nie spodziewałem się takiego, takiego odbioru. Bardzo pozytywny odbiór yy, z waszej strony. Bardzo, bardzo widzę, że wam się podobało. Także yy, motywujące mocno i będziemy działać dalej wspólnie. Tutaj będziemy tworzyć tą, tą historię na tym kanale. Że jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. No myślę, że to będzie na tyle co do, co do dzisiejszego vloga. Kolega, tak jak mówiłem, się uczy, także tam nie będziemy mu zbytnio przeszkadzać w kabinie z nagrywaniem. Zapraszam Was do oglądania w dalszej części materiału. Przebitki z drona wlatują.